Okrążenie rozpoczynamy prostą startową, siódmy bieg, około 300 km na godzinę. Dochodzimy do pierwszego zakrętu, bardziej nawrotu, który pokonujemy na drugim bądź pierwszym biegu i od razu dochodzimy do lewego, dosyć szybkiego łuku, który pokonujemy na trzecim biegu. Szybko dochodzimy do szykany łuków, lewa, prawa. Łuk lewy dość wolny pokonujemy na drugim lub pierwszym biegu, w zależności od przełożeń. Dochodzimy do piątego zakrętu, bardziej też szykany lewy-prawy. Lewy zakręt pokonujemy na czwartym lub piątym biegu przy prędkości nawet do 200 km na godzinę. I od razu prawy zakręt na drugim biegu, dochodząc na tarkę. Wychodzimy do siódmego zakrętu, nawrotu, który pokonujemy na drugim biegu przy prędkości 115 km na godzinę. Dochodzimy do szybkiej szykany, pokonując ją na szóstym biegu, na pełnym gazie. Dochodzimy do dziesiątego zakrętu, kombinacji lewy-prawy. Lewą pokonujemy na trzecim biegu, a prawą na drugim lub trzecim biegu. Dojeżdżamy dosyć długą prostą, a bardziej łukiem, na pełnym gazie. Dochodzimy do kolejnej szykany, lewa-prawa, ślepej szykany. Prowadzi nas na tą szykanę prosta pod górę. Pokonujemy tę szykanę na pierwszym lub drugim biegu przy prędkości ponad 100 km na godzinę. Szybko dojeżdżamy do ostatniego prawego zakrętu, dosyć szybkiego, który pokonujemy na trzecim biegu przy prędkości ponad 150 km na godzinę. Wychodzimy na prostą startową i oto całe okrążenie naszego toru.